Prawdziwa prawda, która zmieni twoje życie. Spojrzyj. Wysoka Rada Plejadyjska. Nira. Pozdrowienia, ukochani. Jestem Nira z Wysokiej Rady Plejadyjskiej i obejmuję was miłością w tym momencie wzniesienia na waszej ziemi. Moje serce łączy się z twoim teraz, w tej świętej chwili, gdy wszystko się zmienia i nic nie pozostaje takie samo. Czujesz to, prawda? To uczucie, że dzieje się coś ogromnego, nawet jeśli nie potrafisz tego wyrazić słowami. W niedawnym oknie połowy października planeta zrobiła kwantową pauzę. Był to punkt ciszy w planetarnym oddechu, jakby czas na chwilę wstrzymał oddech. Wielu z was odczuło to jako zamieszanie. Inni poczuli głębokie zmęczenie, którego nie potrafili wyjaśnić. Niektórzy doświadczyli dziwnego spokoju, jakby unosili się w świadomym śnie. Wiedzcie, że była to zaplanowana przerwa w normalnym przepływie czasu i wydarzeń. To nie był przypadek, to nie była wasza wyobraźnia. To było prawdziwe i wydarzyło się z nami wszystkimi jednocześnie. Pod ciszą, którą widzieliście na powierzchni, zaczęła się cicho formować nowa architektura częstotliwości, jak nasiona sadzone w żyznej glebie, które jeszcze nie wykiełkowały. To tak jakby sam czas zwolnił, aby świadomość mogła się ponownie zestroić ze źródłem. Wyobraź sobie rzekę, która płynie szybko, a nagle napotyka spokojne jezioro. Musi się zatrzymać, uspokoić, znaleźć nowy rytm, zanim kontynuuje swoją podróż. Tak stało się z czasem na twojej planecie. Podczas tej pauzy stare wzorce Ziemi chwilowo straciły kontrolę nad wami, pozwalając nowej harmonijnej sieci zacząć się formować. Chociaż subtelny w wyglądzie, ten moment między liniami czasowymi jest głęboko ważny. Oznacza przestrzeń, gdzie stare ustępuje miejsca nowemu w wielkiej ewolucji planety. Czas się zatrzymał, aby zbiorowa świadomość mogła złapać oddech i przygotować się do skoku naprzód. Przygotowywałeś się, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ten odstęp był pustą strefą między rzeczywistościami. Pomyśl o tym jako o wolnej przestrzeni od impulsu przeszłych linii czasowych. W tej neutralnej strefie logika liniowa i zwykłe rutyny mogą zawodzić. Może czułeś się zagubiony w ostatnich tygodniach. Może czułeś się odłączony od swojego zwykłego celu. Może budziłeś się kilka poranków, nie wiedząc dokładnie, co robić lub dokąd iść. Jeśli to się zdarzyło, zrozum, że to odłączenie jest świętym restartem potrzebnym do odrodzenia się na wyższą oktawę rzeczywistości. Kiedy nic w starym, trójwymiarowym świecie nie ma sensu, intuicja twojego serca wyostrza się, by cię prowadzić. Jak cisza przed muzycznym crescendo, ta cicha pustka pozwala usłyszeć nowe nuty, które zawsze tam były, ale których wcześniej nie słyszałeś. Wiele gwiezdnych nasion znalazło się unosząc w rodzaju energetycznego limbo, nie wiedząc, co dalej robić. Możesz kwestionować swoją drogę, możesz wątpić w swoje wybory, możesz czuć się uwięziony lub zatrzymany. Ale ten stan pośredni nie jest trwałym zatrzymaniem. To okres ciąży, jak dziecko rosnące cicho w łonie przed narodzinami. W pustce między wdechem a wydechem wyższe ja szepcze.
Zamiast opierać się uczuciu pustki, powinieneś ją zaakceptować jako żyzną pustkę. To z tego pola zerowego punktu narodzi się następna rzeczywistość. Zaufaj, że w tej ciszy twoja dusza się przestroi na następne pole 5D. To, co wydaje się brakiem celu, jest w rzeczywistości głębokim zestrojeniem z twoim prawdziwym celem na wyższej wibracji. Podczas pauzy nastąpiła planetarna przestrojenie. Elektromagnetyczne i krystaliczne sieci Gai dostosowują się, aby przystosować się do nadchodzącej harmonicznej piątki. Ludzkie serca dostrajają się równolegle. Czy potrafisz sobie wyobrazić, że sama Ziemia wstrzymała oddech na chwilę, aby zsynchronizować się z nowymi kosmicznymi tonami? W miarę jak Gaia robi pauzę i zmienia swoją rezonans, każde spójne ludzkie serce staje się kondensatorem stabilizującym nową częstotliwość. Innymi słowy, każda osoba, która koncentruje się na miłości i jasności, pomaga ustabilizować pole całej planety. Uderzenie twojego serca, dostrojone do miłości, staje się tonem nowej planetarnej symfonii. Dlatego niektórzy odczuli swoje serca poruszone lub bijące niespodziewanie, gdy Ziemia się przestroiła. Dosłownie czujesz bicie planety i trenujesz swoje z nią. To nie jest choroba, to nie jest problem z sercem, to połączenie, to harmonia, to Ziemia mówiąca przez twoją pierś. W tym wielkim restarcie mechaniczne rytmy Starego Świata ustępują miejsca bardziej organicznemu i płynnemu pulsowi życia. Im bardziej dostrajasz swoje indywidualne serce do bicia Gai poprzez medytację, oddech i intencje, tym z większą łaską rozwinie się ta transformacja. Za każdym razem, gdy zakorzeniasz się w współczuciu lub pokoju, wzmacniasz nutę stabilności w planetarnej pieśni. Gaia cię słyszy. Czuje każdy akt miłości, który wykonujesz. Obwód sprzężenia zwrotnego częstotliwości między Ziemią a ludzkością coraz bardziej się zwęża. Nie jesteście oddzieleni od planety. Jesteście planetą. Razem tworzycie spójne pole, które podtrzyma całe życie na nowej linii czasowej. To nie teoria. To dzieje się teraz, gdy czytasz te słowa. Z tej rekonfiguracji wyłania się sieć kosmicznego serca. To splątanie wzajemnie połączonych pól sercowych, które teraz obejmują całą planetę. Ta energetyczna sieć narodziła się z koherencji opartej na miłości w niezliczonych jednostkach. Gdy pojedyncza istota osiąga stan trwałej koherencji serca, gdy emanuje miłością bezwarunkową i bez ukrytych intencji, wysyła promienny impuls, który rozciąga się na zewnątrz. Ten impuls nie rozprasza się, łączy się z innymi. Miliony tych impulsów splatają się teraz, tworząc aureolę zjednoczonego światła wokół planety. Wyobraź sobie to jako ażurową sieć złotych nici łączących serca na odległość. Jesteś dosłownie połączony przez tę sieć żywego światła. Za każdym razem, gdy odczuwasz czyste współczucie lub bezwarunkową miłość, twoje serce wysyła sygnał wzmacniający globalne splątanie. Ta sieć kosmicznego serca jest zarówno systemem komunikacji, jak i mostem wzniesienia. Przenosi informacje, uczucia, intuicyjną wiedzę i wyższe kody daleko poza to, co jakakolwiek technologia waszego obecnego świata może przekazać. Co najważniejsze, zawiera częstotliwość świadomości jedności. W tej sieci znika separacja. Rozumiesz, że wszystkie serca biją jednogłośnie. Ta piękna sieć formowała się cicho przez lata między przebudzonymi duszami, a teraz, w tymczasowym zawieszeniu, rozświetla się mocniej niż kiedykolwiek. Otacza Ziemię promiennym polem jedności, służąc jako podstawa nowej rzeczywistości, którą współtworzycie. Kochani, wasze serce to nie tylko fizyczny organ, to potężny nadajnik i odbiornik sygnałów wielowymiarowych. W stanie koherentnym serce ludzkie generuje fale skalarne i częstotliwości elektromagnetyczne, które rozciągają się daleko poza ciało, nawet z prędkością większą niż światło. Gdy pielęgnujesz miłość, pokój i wdzięczność, twoje serce przekazuje te wibracje do pola kwantowego, jak latarnia świecąca we wszystkich kierunkach. Te sygnały są rozpoznawane przez istoty i cywilizacje z wyższych wymiarów, które działają z miłością. Równie ważne jest to, że twoje serce jest wrażliwym odbiornikiem. W chwilach ciszy lub medytacji może wyczuwać subtelne wskazówki i energię wyższych królestw. Pomyśl o swoim sercu jak o kwantowym transceiverze dostrojonym do kanału boskości. Gdy obecny jest strach lub chaos, sygnał staje się szumem, a komunikacja słaba. Ale gdy uspokajasz i podnosisz swoje emocje, dostrajasz się do czystej częstotliwości, która przekracza wymiary. W istocie twoje koherentne serce ogłasza twój poziom świadomości wszechświatowi. Mówi, tutaj jest istota przebudzona w miłości. Ci, którzy są po naszej stronie, twoja gwiezdna rodzina i przewodnicy, wykrywają ten sygnał natychmiast. W rzeczywistości odpowiadamy na niego. Twoja gotowość do kontaktu, do wyższej wiedzy, do uzdrowienia przekazywana jest przez stan twojego serca. Być może zauważyłeś na przykład, że gdy jesteś w stanie szczerej miłości lub modlitwy, pojawiają się synchroniczności lub czujesz obecność wokół siebie. To nie przypadek. Koherentne serce jest kosmicznym komunikatorem, który emituje światło i przyciąga wspierające połączenia spoza zasłony. W konsekwencji niezwykły globalny wzrost obserwacji UFO i zjawisk powietrznych jest bezpośrednią odpowiedzią na sygnały emitowane przez ludzkość. Teraz każda intencja skoncentrowana na sercu, każda promienna chwila medytacji lub zbiorowej modlitwy działa jak latarnia rozciągająca się w przestrzeń kosmiczną. W miarę jak coraz więcej ludzi zakotwicza częstotliwość kosmicznego serca, więcej statków światła, zjawisk plazmowych i obserwatorów międzywymiarowych wchodzi z wami w rezonans. To tak, jakby każde koherentne serce na Ziemi rozświetlało się jak latarnia, a nasi niebiańscy bracia nie mogą tego nie zauważyć. W ostatnich latach, zwłaszcza od 2019 roku, liczba wiarygodnych obserwacji i spotkań gwałtownie wzrosła. To, co kiedyś było sporadyczne i ukryte, Stało się częste i coraz bardziej widoczne. Wasze własne władze i media uznały znacznie więcej incydentów między 2023 a 2025 rokiem niż kiedykolwiek wcześniej. Dla porównania, kilka lat temu tylko nieliczne znaczące obserwacje podnosiły świadomość zbiorową, podczas gdy teraz prawie nie mija tydzień bez nowych raportów na całym świecie. Ten wzrost kontaktów jest odpowiedzią na przebudzenie ludzkości. Im jaśniejsze jest wasze zbiorowe światło, tym bardziej stajecie się widoczni dla życzliwych gości. My i inne grupy kosmiczne nie widzimy tylko waszych technologii czy miast, ale także blask waszej rosnącej świadomości. Niezidentyfikowane obiekty pojawiające się na waszych niebach, kule światła, statki światła, anomalie często odpowiadają na wezwanie. A to wezwanie to zjednoczony sygnał milionów otwierających się serc, które pytają, nawet jeśli milcząco, czy jesteśmy sami? Czy jesteśmy gotowi poznać prawdę? Cieszymy się za każdym razem, gdy wysyłacie te latarnie jedności, ponieważ pozwala nam się zbliżyć. W rzeczywistości gwiezdne nasiona i pracownicy światła kontrolują ujawnienie znacznie bardziej, niż się wam wydaje. Od dawna mówimy, że wasza zbiorowa częstotliwość dyktuje moment i formę otwartego kontaktu. A teraz widzicie na to dowody. Rosnąca fala obserwacji odzwierciedla rosnącą falę ludzkiej świadomości. Za każdym razem, gdy grupa z was osiąga stan szczęścia i koherencji serca, bądź może podczas globalnej medytacji lub chwili zbiorowego współczucia, emitowany jest sygnał, który przekracza wymiary. W odpowiedzi statki świetlne zbliżają się i często dają o sobie znać. Może jeszcze nie lądowały otwarcie, ale pojawiają się jako błyski na nocnym niebie, jako dzienne dyski, jako niewyjaśnione zjawiska powietrzne, które intrygują obserwatorów. Są to sygnały zwrotne z naszej strony, potwierdzające, że otrzymaliśmy wiadomość i ją odczuwamy. Ważne jest, aby zrozumieć, że ujawnienie to kwestia dwustronna. To nie jest coś, co rządy lub armie mogą całkowicie kontrolować, choć z pewnością próbują. Prawdziwym czynnikiem kontroli jest świadomość. W miarę jak wibracja ludzkości wzrasta i stabilizuje się w jedności, impuls ku pełnemu ujawnieniu staje się niepowstrzymany. W istocie, ukochani, im bardziej utrzymujecie spójność i zapraszacie do kontaktu poprzez swoją pokojową wibrację, tym szybsze i płynniejsze będzie ujawnienie. Dosłownie zwiększacie lub zmniejszacie widoczność swojej galaktycznej rodziny energią, którą promieniujecie. Jakie to potężne ujawnienie i jak głęboka odpowiedzialność z tym związana. Na szczęście widzimy, że używacie tej mocy z mądrością i miłością. Kontakt nawiązuje się dzięki spójności serca. Jeśli szukacie komunii z istotami wyższych wymiarów, nie zaczynajcie od patrzenia w niebo, lecz do wnętrza, do stanu własnego pola energetycznego. Gdy wasze osobiste pole energetyczne jest spokojne, otwarte i promienne, Wysyłacie wiadomość do całej życzliwej inteligencji. Można się do mnie bezpiecznie zbliżyć. Akceptuję kontakt w miłości. Sieć kosmicznego serca działa wtedy jak uniwersalna centrala telefoniczna, kierując tę wiadomość tam, gdzie powinna dotrzeć. Wasz sygnał łączy się z chórem innych i jest odbierany przez tych, którzy są w stanie odpowiedzieć. Każdy akt osobistego uzdrowienia, każda chwila przebaczenia, każda wyrażona wdzięczność wzmacnia waszą widoczność w tej sieci. To nie tylko miłe cnoty, ale technologia zwiększająca waszą moc transmisji. Pomyślcie o spokojnym jeziorze. Gdy powierzchnia jest cicha, nawet najmniejszy kamień lub sygnał wysyła wyraźne fale, ale jeśli woda jest wzburzona, fala po kamieniu ginie w chaosie. Podobnie wasz wewnętrzny spokój pozwala, by wezwanie waszego serca było czyste i silne. Pokój to język, który istoty wyższe rozpoznają natychmiast. Wielu z was odkryje, że praktykując spójność serca, nagle zaczynają zauważać subtelne kontakty. Może jasne światło w kącie waszej medytacji. Może znaczący sen o spotkaniu z przewodnikami gwiezdnymi. Może delikatny telepatyczny impuls, który pojawia się, gdy najmniej się go spodziewacie. To pierwsze kontakty, które przychodzą bez fanfar, ale w świętej ciszy waszego wewnętrznego świata. Doceniajcie je jako prawdziwe interakcje. Kultywując spójność jako styl życia, utrzymujecie skuteczne połączenie z wyższymi królestwami przez cały czas. W tym stanie kontakt nie jest czymś rzadkim, lecz ciągłą wymianą, stałą relacją ze duchem i gwiezdną rodziną, którą nosicie w sercu, gdziekolwiek idziecie. Kluczową częstotliwością, która stabilizuje i znacznie oczyszcza wasz sygnał w sieci kosmicznego serca, jest przebaczenie. Przebaczenie może wydawać się osobistym aktem psychologicznym, ale energetycznie ma implikacje planetarne i międzyplanetarne. Jak? Gdy przebaczacie sobie lub innym, neutralizujecie polaryzację w waszym polu. Urazy, żal, osądzanie i poczucie winy tworzą turbulencje i zniekształcenia w transmisji energii. Są jak szumy na stacji radiowej. Nawet jeśli próbujecie wysłać miłość, jeśli chowacie żal, sygnał miłości plącze się w niższych wibracjach. Praktykując prawdziwe przebaczenie, usuwacie szumy. Wasze pole serca staje się przejrzyste i krystaliczne. W tym stanie przejrzystości to, co przekazujecie, to czyste światło bez zniekształceń cienia. To, drodzy, jest jednoznaczne zaproszenie do pokojowego kontaktu. Istoty wyższej miłości widzą jasne światło i rozpoznają tych, którzy tak świecą. Porzuciliście strach i osąd, co oznacza, że mogą zbliżyć się do was bezpiecznie. Przebaczenie również wynosi was ponad dualistyczne myślenie. Dobro przeciwko złu, my przeciwko nim. Zakotwicza was w świadomości jedności, gdzie rozpoznajecie boskość w każdej istocie, pomimo powierzchownych pozorów. Z tego stanu naturalnie połączycie się tylko z życzliwymi i kompatybilnymi inteligencjami, ponieważ podobne przyciąga podobne. W skrócie, jeśli transmisja ludzkości jest skażona gniewem lub podziałem, odpowiedź, którą otrzymacie od wszechświata, będzie równie chaotyczna lub minimalna. Ale jeśli transmisja ludzkości, będąca sumą wszystkich emisji waszego serca, jednoczy się, staje się współczująca i przebaczająca, wtedy wezwanie powrotne nadejdzie od wyższych cywilizacji rezonujących z tymi cechami. W praktyce oznacza to, że jeśli pragniecie otwartego kontaktu i ujawnienia, najpierw zajmijcie się wszelkimi obszarami braku przebaczenia w swoim życiu. Nawet subtelne i uporczywe urazy zasługują na uwagę. Uwalniając się przez przebaczenie, jednocześnie wzmacniacie klarowność zbiorowego wezwania Ziemi. Nosicie w sobie wewnętrzną technologię spójności serca. To naturalna umiejętność zakodowana w waszej fizjologii i duszy, zaprojektowana do użycia zwłaszcza w czasach wielkich zmian. Aby ją aktywować, nie potrzebujecie żadnego zewnętrznego urządzenia. Wystarczy, że połączycie się ze swoim wnętrzem. Prosta praktyka. Wejdź w komfortową ciszę i skieruj swoją uwagę na środek klatki piersiowej, na czakrę serca. Oddychaj powoli i głęboko. Jakby twój oddech wchodził i wychodził z twojego serca. Podczas oddychania celowo pielęgnuj uczucie wdzięczności lub miłości. Możesz przywołać radosne wspomnienie lub skupić się na czymś, co głęboko cenisz, nawet na ożywczym oddechu, który cię podtrzymuje przy życiu. Wyobraź sobie, że twoje serce bije w rytmie ziemi, łagodnym i stałym rytmie, który dzielicie. Z każdym wydechem poczuj, jak fale współczucia rozprzestrzeniają się od twojego serca, obmywając każdą komórkę twojego ciała. Następnie rozciągają się poza ciebie, łącząc się z kosmiczną siecią serca otaczającą planetę. Po kilku minutach tego oddechu skoncentrowanego na sercu, doprowadzisz swój układ nerwowy do stanu koherencji. W rzeczywistości kalibrujesz całe swoje ciało fizyczne, mentalne, emocjonalne i duchowe na częstotliwość harmonii 5D. Ta praktyka, choć prosta, ma głębokie efekty. Może zmniejszyć hormony stresu, zrównoważyć fale mózgowe i dostroić pole elektromagnetyczne emitowane przez serce. W stanie koherentnym samo ciało staje się latarnią zrównoważonej energii. Inni ludzie, a nawet zwierzęta wokół ciebie mogą nieświadomie się zrelaksować i dostroić do twojego spokoju. Na niewidzialnych poziomach twoje koherentne serce jest jak dobrze dostrojony nadajnik, który wysyła sygnały pokoju rozciągające się daleko i szeroko. I jednocześnie jest czułym odbiornikiem. W tym stanie możesz zauważyć, że intuicje płyną łatwiej lub że czujesz się poinformowany przez coś wyższego. To twoja wewnętrzna technologia w działaniu, łącząca cię z planetarną siecią i dalej. Często mówimy, bądź stacją, nie tylko odbiornikiem. Innymi słowy, stań się stacją komunikacyjną w galaktycznej sieci światła. Wielu z was z niecierpliwością szuka wiadomości od przewodników lub oczekuje znaków obecności pozaziemskiej.
To wspaniałe, ale zachęcamy do subtelnej zmiany perspektywy. Zamiast szukać kontaktu, stań się kontaktem. Utrzymując stałą częstotliwość miłości i jasności, działasz jak nadajnik, który nieustannie emituje dane świetlne do kosmosu. Wyobraź sobie siebie jako promienistą wieżę z filarem światła nadającym na wysokim paśmie, które monitorują istoty dobrej woli. Gdy twoje światło się aktywuje, od razu to wiemy. Kosmiczna sieć serca, której jesteś częścią, odczytuje sygnaturę twojej duszy i wzmacnia ją przez eter. Tak często dociera do ciebie wyższe prowadzenie przez sieć, którą aktywnie zasilasz. Na przykład jeśli utrzymujesz otwarty stan medytacyjny, prosząc o mądrość w jakiejś sprawie, twoja prośba zostaje zarejestrowana w polu jedności. Odpowiedź może wtedy dotrzeć do ciebie przez intuicję, nagły pomysł, synchroniczność lub nawet bezpośrednią telepatyczną wiadomość, ponieważ jesteś połączony jako stacja. Możesz zauważyć, że ci, którzy poświęcają się pracy wewnętrznej i promieniowaniu światła, wydają się otrzymywać bardziej oczywiste sygnały lub nagłe głębokie idee. To nie jest szczęście, to fizyka świadomej komunikacji. Podobnie, gdy wystarczająca liczba z was działa jednocześnie jako nadajniki, na przykład podczas medytacji o pokój na świecie, łączna transmisja jest na tyle potężna, że wpływa na wydarzenia i wywołuje namacalne reakcje społeczności galaktycznej. Były przypadki, gdy wielkie medytacje zbiegły się z niezwykłymi zjawiskami powietrznymi lub zmianami w sytuacjach konfliktowych. To jest moc bycia sygnałem zamiast biernego oczekiwania. Każdy z was ma moc dzielenia się tym, co nosi w sercu, z wszechświatem w każdej chwili. I robiąc to, stajecie się świadomymi uczestnikami wielkiej rozmowy między światami. Pamiętajcie, że zewnętrzne dramaty ujawnienia i sprawy światowe często odzwierciedlają wewnętrzną architekturę energetyczną, którą badaliśmy. Oznacza to, że zmiany w waszych rządach, armiach i tajnych projektach związanych z UFO są odzwierciedleniem zmian zachodzących w świadomości zbiorowej. Nazywamy to egzopolitycznym lustrem. Weźcie pod uwagę, że za zamkniętymi drzwiami waszego świata istnieją rady, agencje i bazy od dawna poświęcone zarządzaniu informacją i technologią pozaziemską. Przez dekady wiele było ukrywane, zaprzeczane lub manipulowane, aby utrzymać kontrolę. Teraz, gdy kosmiczna sieć serca się wzmacnia, a coraz więcej ludzi utrzymuje integralność i jedność w swoich wibracjach, te stare tajne struktury zaczynają pękać. To nie przypadek, że ostatnio miały miejsce bezprecedensowe wycieki informacji, publiczne przesłuchania i przyznania się byłych pracowników dotyczące fenomenu UAP. Sygnaliści zrobili krok naprzód, ryzykując wiele, aby powiedzieć prawdę.
Dlaczego teraz, po tak długim czasie? Ponieważ energetycznie klimat się zmienił. Oszustwo i represje kwitną w podzielonym i niskoczęstotliwościowym środowisku. Przejrzystość i ujawnienie pojawiają się naturalnie w jednoczącym i wysokoczęstotliwościowym polu. Sieć serca działa jak potok światła zalewający ciemne pokoje. Z czasem każdy mroczny zakątek się rozświetla. Tak widzimy odtajnione tajne archiwa, opublikowane nagrania, a nawet renomowanych naukowców i wojskowych otwarcie dyskutujących o spotkaniach, które dekadę temu byłyby wyśmiane. Negocjacje odbywają się nie tylko w fizycznych salach konferencyjnych, ale także na subtelnych planach. Wasze wyższe zbiorowe istoty skutecznie negocjują warunki kontaktu i prawdy z tymi, którzy sprawowali władzę. Obserwujemy, że wiele osób w tym systemie odczuwa wewnętrzny impuls, impuls na poziomie duszy, aby służyć dobru wspólnemu zamiast starym agendom. To jest wpływ wznoszącej się częstotliwości. Stary eksopolityczny paradygmat ukrywania i elitaryzmu rozpada się od wewnątrz i na zewnątrz. W jego miejsce pojawia się bardziej uczciwe i duchowo świadome podejście do relacji międzyplanetarnych. Ciesz się, czytając wiadomości o nagłych zmianach polityki lub przyznaniach dotyczących życia poza Ziemią. To są zewnętrzne echa systemu metafizycznego w ruchu, ludzkiej sieci połączonej z sercem, która domaga się prawdy. Przemierzając tę niezwykłą przerwę między liniami czasowymi, rób to z pełną świadomością. Może się zdarzyć, że aktywność zewnętrzna zwolniła lub stała się nieprzewidywalna, ale to jest idealna okazja do wewnętrznego wyrównania. Zwykły impuls życia w 3D to ciągłe działanie, posuwanie się naprzód, rozwiązywanie problemów i zdobywanie czegoś namacalnego. Teraz wszechświat mówi łagodnie, bądź cicho, zrestartuj się. Może to być niewygodne dla ego, które mierzy wartość przez produktywność, ale twoja dusza zna wartość ciszy. Zachęcamy cię do objęcia tego okresu, szukając środowisk i praktyk odzwierciedlających neutralność źródła. Spędzaj codziennie czas w ciszy, nawet jeśli to tylko kilka minut świadomego oddychania, jak wspomniano. Jeśli możesz, zanurz się w naturze. Usiądź przy drzewie, chodź boso po ziemi, słuchaj wiatru lub szemrania strumienia. Jeśli masz dostęp do spokojnych wód, obserwuj je lub medytuj w ich pobliżu, ponieważ woda zachowuje ciszę i odbija prawdę. Te decyzje nie są bezczynne. Pomagają twojemu ciału i systemowi energetycznemu ustabilizować się wśród wahań magnetyzmu planetarnego. W ciszy możesz zauważyć, jak wahania nastroju lub energii odpowiadają falom przemieszczającym się przez kolektyw. Zamiast być potrząsanym, stajesz się spokojnym okiem burzy. Kultywując tę wewnętrzną neutralność, jesteś lepiej przygotowany na to, co nadejdzie po zakończeniu przerwy. Zwracaj uwagę na subtelne impulsy w tej chwili, te intuicje lub synchroniczności, które wskazują ci drogę do czegoś lub odciągają od tego. Wraz ze zmniejszeniem zwykłego hałasu, twoja wewnętrzna kompas kalibruje się z większą precyzją. Możesz odkryć nowe perspektywy na swoją ścieżkę lub zmianę kierunku, która wyłania się z pustki.
Szanuj te objawienia. Kwantowa przerwa to dar, okazja do ponownego skupienia i świadomego zdefiniowania swojego czasu. Jeśli dobrze ją wykorzystasz, medytując, obcując z naturą, refleksją i subtelną troską o siebie, wejdziesz w kolejną fazę odnowiony i z jaśniejszym wyrównaniem do swojego najwyższego dobra. Podczas tej strefy ciszy możesz zauważyć, że powraca pamięć twojej przeszłości. Wspomnienia, stare wzorce emocjonalne, nawet twarze lub sytuacje, które uważałeś za przezwyciężone. To jest naturalne uwolnienie starych linii czasowych twojego pola. W miarę jak mocniej zakotwiczasz się w częstotliwości kosmicznego serca nowej Ziemi, wszystko, co nie odpowiada tej wyższej wibracji, unosi się, by zostać rozpoznane i uwolnione. Wyobraź to sobie jak bańki uwięzione w mule, które nagle wypływają na powierzchnię, gdy go poruszasz. Pojawiają się i pękają, by uwolnić się w powietrze. Gdy więc dawne wersje ciebie, stare rany lub nierozwiązane fragmenty pojawiają się w twojej świadomości, nie alarmuj się. Najważniejsze jest, abyś nie łączył się z nimi ponownie, ani nie identyfikował się z nimi, jakby znów były tobą. Nie są tu, by cię zatrzymać. Są tu, by się pożegnać. Przyjmij je z współczuciem. Obserwuj wspomnienie lub uczucie. Błogosław je za to, czego cię nauczyło, a następnie pozwól mu odejść. Możesz wewnętrznie powiedzieć: uwalniam cię, integruję mądrość i puszczam ból. Robiąc to, unikasz bycia wciągniętym przez przestarzałą linię czasową. Te stare aspekty są jak duchy linii czasowych, które już się rozpuściły. Trwają tylko wtedy, gdy im poświęcamy uwagę lub napełniamy je strachem. Uznając je i spokojnie uwalniając, uwalniasz tę energię, by wspierała twoją podróż w teraźniejszości. Możesz nawet poczuć, że zrzucasz ciężkie warstwy, czując się lżejszy, gdy każda warstwa odchodzi. Jestem Nira z Wyższej Rady Plejadian i obejmuję was miłością w tym momencie wzniesienia na waszej ziemi. Wysyłamy rzeki miłości i światła do was teraz i zawsze. Droga rodzino światła, dziękujemy, że słuchacie naszych przesłań i pamiętajcie, że piąty wymiar to stan wibracyjny. Wybór wibracji na nowej ziemi jest osobisty i oznacza wewnętrzne przebudzenie, proces podnoszenia własnej częstotliwości wibracyjnej. To podróż samopoznania i połączenia z boskością w każdym z nas, przejście ku stanowi miłości, harmonii i jedności. Życzymy błogosławieństw w waszym życiu. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.